Sponsorem programu jest Orifarm, producent leku Amol na objawy przeziębienia i niestrawność.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku na silny ból i skurcze brzucha. Scopolan Compositum.
Sponsorem programu jest producent leku Excedrin Migrastop na doraźne leczenie bólu głowy i napadów migreny.
Życie będzie jak szalone. Jeśli się czasem nie zatrzymasz, przegapisz je.
Magiczne lata osiemdziesiąte. Ściśle tajne. Dzisiaj o dwudziestej na Paramount Network.
Czy wiesz, co jest przyczyną zatkanego nosa? Stan zapalny. Nasivin Classic nie tylko szybko odtyka nos, ale także działa przeciwzapalnie, przyspieszając leczenie kataru. Nasivin Classic. Szybka ulga i efekt przeciwzapalny. Sprawdź też Nasivin z naturalnym aloesem o zapachu eukaliptusa. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Nowa Dacia Duster już od siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych.
Elvenar. Wkrocz do mistycznego świata Elvenar. Elvenar. Dostępny w App Store i na Elvenar T V. Zagraj teraz.
Pyralgina bóle pleców i na bóle głowy. Pyralgina numer jeden na silny ból.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Zaczynasz dzień z nową energią. I co? I jesteś nie do zatrzymania. Poznajesz nowych ludzi. Co sobie zaplanujesz? Robisz. Pomysły ci się nie kończą. Żyjesz aktywnie. I chcesz mieć w rękach cały świat. Dlatego przejdź do Orange, bo teraz wybrane smartfony w najlepszej cenie w Orange dla przenoszących numer. Na przykład Samsung Galaxy A pięćdziesiąt pięć pięć G za jedyne dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Zapraszam do salonów i na orange kropka p l. Orange tu jest.
To nasza najlepsza technologia wybielająca zęby. Colgate Max White Ultra. W odróżnieniu od zwykłych past posiada przełomową formułę, która usuwa głębokie przebarwienia, wybielając zęby już w trzy dni. By zawsze, gdy się uśmiechasz, czuć się doskonale. Colgate Max White Ultra.
Każdy krok buduje twoją historię. Jednak w trudnych sytuacjach ważna jest pomoc. Klej Tadam jest szybki, łatwy w użyciu i z nim pokonasz przeszkody. Z Tadam dotrzesz do celu. Tadam. Z miłości do butów.
Mile.
Chcesz taniej? Miej taniej! W MediaMarkt gwarantujemy najlepsze ceny. Znajdziesz taniej w sklepie internetowym konkurencji? Przyjdź do MediaMarkt, daj znać przed zakupem, a my wyrównamy cenę dla Ciebie. Szczegóły w regulaminie. MediaMarkt.
Ile to osiem procent? Tyle co na koncie oszczędnościowym w banku B N P Paribas. Otwórz je w oddziale, spełnij warunki promocji i zyskaj dodatkowo do czterystu złotych z programem Mastercard Bezcenne Chwile. Oszczędzanie z nami to dobra decyzja. Bank B N P Paribas.
Poznaj nowe Volvo X C dziewięćdziesiąt w wersji Ultra z przestrzenią bagażową aż do tysiąca ośmiuset szesnastu litrów za trzysta piętnaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt złotych brutto i z ratą tysiąc pięćset czterdzieści pięć złotych netto miesięcznie.
Tato, dużo pracujesz, nie jesz szpinaku, martwimy się.
Przecież dbam o siebie i jestem ubezpieczony.
A to kamień z serca.
Nie przewidzisz tego, co będzie. Ubezpiecz na życie i zdrowie siebie i swoją rodzinę w P Z U. Imponująca moc. Wytrzymałość. Energia. Nowy Ford Kuga Hybrid. Tylko teraz z pakietem korzyści do czterdziestu tysięcy złotych. Przygoda jest bliżej z Hyundaiem Tucson. Teraz jeszcze bliżej, bo wyprzedaże w Hyundai wchodzą na wyższe obroty. Hyundai Tucson z sumą korzyści do dwudziestu tysięcy złotych. Sprawdź ofertę na pozostałe modele Hyundai.
Pożegnanie z młodszym ja. A? Czas zapachnieć jak facet. Old Spice. Długotrwały zapach i jakość perfum.
Do zapachnienia, chłopaku. Hej, Ikea! Czy każdy poranek może być pełen radości? Może, jeśli zadbacie o noc pełną dobrych snów. Ikea. Lepiej pomyślany dom.
Tato!
Janek ma dzisiaj urodziny i jego córka zrobiła pierwszą w życiu kolację.
Tato, doskonały kucharz potrzebuje doskonałej wydajności.
Ale zawsze używaliśmy tego.
To może małe zawody. I start!
Fairy usuwa tłuszcz skuteczniej i myje do dwóch razy więcej naczyń tą samą ilością płynu.
No i mamy zwycięzcę. Fairy. Wydajniejsze mycie z Fairy.
Jak wpadniesz na nowy pomysł, to Allegro. Jak cenisz bezpieczne zakupy i liczysz na wsparcie, to Allegro Protect. Dbamy o jakość ofert i chronimy Cię od pierwszego kliknięcia. Zapewniamy udane zakupy albo zwrot pieniędzy z Allegro Protect. Jak tak, to Allegro.
Nie ma jednej drogi do sukcesu. Klucz to pewny partner w finansowaniu, także flot. Volkswagen Financial Services. Finansowanie V W F S kropka P L.
Pani Basiu, zakładam firmę i pytałem już chyba wszędzie o ten cały podatek V A T i nie wiem, który wybrać. Same sprzeczne informacje. To nie takie proste. Poradzi mi pani? Mówiła pani, że wie wszystko o vacie.
Tak, o wacie, ale cukrowej.
Zakładasz firmę i masz pytania? Każdy może je mieć, nie tylko o V A T. Zyskaj wsparcie księgowych podczas zakładania firmy. Załóż ją od ręki na mbank kropka p l lub w placówce. A przy okazji zakładania firmy otwórz konto. zero złotych za pakiet przelewów i prowadzenie konta na zawsze. mBank.
Nie. Syrop kukurydziany. Robili z niego świńską krew w curry.
Tydzień Halloween. Horrory w następnym tygodniu każdej nocy na Paramount Network.
Sponsorem programu jest Orifarm, producent leku Amol na objawy przeziębienia i niestrawność.
Na program zaprasza sponsor. Producent leku na silny ból i skurcze brzucha. Scopolan Compositum.
Po co wziąłeś tę wieżę?
Sponsorem programu jest producent leku Excedrin Migrastop na doraźne leczenie bólu głowy i napadów migreny.